Witajcie moi kochani. E, dzisiaj przychodzi czas na kolejny filmik z serii Kilka słów o. E, mam nadzieję, że nie będzie Wam przeszkadzać to światło, widzę, że tutaj świeci. E, dobra, więc mm, co dzisiaj, o czym będzie dzisiaj mowa? E, o podkładzie, który, w ogóle chciałyście ten filmik, więc no robię. Jest to, e, będzie filmik o podkładzie Kobo. E, jest to ten matu-, e, podkład matujący. E, więc tak, jest go czterdzieści mililitrów. Ja mam w kolorku sto jeden Ivory, czyli jest to ten najjaśniejszy. I tutaj sobie możecie zatrzymać raz i przeczytać, co obiecuje producent. Um, on kosztuje około dwudziestu pięciu złotych. Um, I co? Ja tu mam ściągę, więc będę sobie pomagać. Pisałam ją takim długopisem, którego wygrałam na loterii w Rabkolandzie. I tak, zrobiłam sobie, ponieważ pewna dziewczyna powiedziała, że mówię, że strasznie się powtarzam i jest bez sensu to, co robię, więc postanowiłam, że sobie napiszę i mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. E, więc tak, e, tutaj e, będę czytać i będę od razu się odnosić do tego, co mówi producent, a co uważam ja. E, kryje niedoskonałości skóry, kryje drobne, takich wie, duży, większych nie kryje nawet, ym... no, czyli kryje małe, nie kryje dużych. Bez efektu maski. E, niestety tutaj muszę zaprzeczyć. Efekt maski jednak jest może nie taki straszny, ale jeżeli nałożę go na twarz, to widać, że jednak mam coś na tej twarzy i twarz nie jest taka mm, naturalna, tylko po prostu wiecie, jest na tej twarzy coś i to po prostu widać, co mi osobiście no przeszkadza. Pochłania nadmiar sebum i kontroluje jego wydzielanie do dwunastu godzin. Ym... Do dwunastu godzin nie. Yy, faktycznie skóra cera staje się matowa, ale maksymalnie na pięć godzin. Może nawet nie. Jeżeli jestem na imprezie, to już w ogóle po chwili już nic nie ma. Wygładza skórę i pozostawia ją aksamitną w dotyku. Nie. Jak się przejedzie po twarzy, czuć podkład. To, co, co mi się nie podoba. Nie blokuje porów i pozwala skórze oddychać. Z tym też się nie zgadzam. Blokuje bardzo pory, po nim mnie strasznie zapycha. On mnie za strasznie zapycha. Wysa- wy, mm, powstają wypryski po nim. Odporny na działanie czynników atmosferycznych. Też nie, przecież jak deszcz pada, no to no nie ma bata, żeby, żeby on no nie spłynął. I teraz tak, co ja mam tutaj?
Yy, czyli mm, jeżeli chodzi o trwałość jego, nie utrzymuje się długo na twarzy. Mm, I ten mat to też nie jest taki... Na samym początku jest taki aż straszny płaski mat, to mi się osobiście też nie podoba. Bo no chcę mieć matową twarz, ale nie taki, wiecie, no jakbym cień sobie matowy na twarz nałożyła, to, to mi się bardzo nie podoba. E, zapycha to, jak już powiedziałam. E, krycie nie jest mocne, jest średnie krycie. Jak już powiedziałam, wyprysków e, większych nie zakryje. E, powiem Wam, że ogólnie cerę mam tłustą, ale też mam czasami takie, e, tutaj na samym czubku nosa mam suche skórki i jak nałożę ten podkład, to strasznie uwydatnia je. E, co jest też bardzo ym, niekorzystnym czynnikiem dla tego podkładu jest to, że jest bardzo mało odcieni, są chyba tylko cztery odcienie, e, co też jest ciężkie, żeby wybrać. Ja akurat wybrałam swój, ja w ogóle pokażę Wam, jak on wygląda. Mi się chyba już powoli kończy. Zapach ma dość przyjemny, ale czuć, że to jest taki chemiczny zapach. Nie wiem teraz, jak się jakoś ustawić, żeby się... Więc tak wygląda ten, ten podkład. Ale sobie nałożyłam, no nieźle. Zaraz Wam pokażę. Do tego rozmasuję trochę bardziej. No. No nawet tutaj widać teraz na ręce, o co mi chodzi. Tylko zobaczymy, czy jak mocniej rozmasuję, czy będzie dalej taki efekt. Dobra, dalej. No i jest ten efekt jednak tej tapety, co mi się nie podoba, bo ja jednak wolę naturalność, jeżeli chodzi o, o twarz. Um, I czuć po prostu, że ta skóra nie oddycha. Zobaczcie, jak to wygląda. Mam nadzieję, że zobaczycie. Tutaj jest. Tutaj już nie ma. Zobaczcie, jaka jest różnica. Mam nadzieję, że to widzicie. I tak dokładnie tak samo też to wygląda na twarzy. Tu przepraszam, że jestem brudna, ale to jeszcze y, poprawiałam przed chwilą makijaż i tak to właśnie nie umyłam ręki. No mam nadzieję, że to widzicie. I też, wiecie, mamy też takie małe włoski na twarzy, yy, co no to też, uwe-, też uwydatnia te włoski, to no naprawdę nie wygląda ładnie. I teraz tak, może tak. Jest tutaj czterdzieści mililitrów, co mi się dalej nie podoba, jest opakowanie. Fajnie, że jest plasti-, plastikowe czy jakieś tam, ale nie podoba strasznie, nie podoba mi się to, że trzeba go tak wyciskać. To jest ciężkie, lepiej jakby była pompeczka. On kosztuje około chyba trzydzieści złotych. Um, No cena, no to trzydzieści złotych no to nie jest dużo, więc w sumie no to fajnie. Ale ogólnie ym, podsumowując, czego, czego kupię kolejny raz? Nie. Mam zamiar kupić Max Factor um, Lasting Performance. Powiedzcie mi, co o nim sądzicie, jeżeli któraś z Was go używała. I chodzi mi o to po prostu, żeby nie było efektu, mas efektu maski, bo to po prostu mnie do, no, doprowadza na szał. Ja aż nie lubię go używać. Używam go teraz tylko na imprezy, bo no, no nie lubię czuć, że mam coś na twarzy, tak. Nie o to chodzi w podkładzie, żeby po prostu non stop go czuć. I on jest, on jest strasznie gęsty. No nie, no nie. On mi się bardzo nie podoba. Nie, nie, jestem na nie. Dobra, wyżyłam się trochę. Mm, więc dziękuję, moi drodzy, za oglądanie. I zaraz wam nagram kolejny filmik, bo wiecie, teraz muszę nagrać wam trochę więcej, więc przepraszam też, że jestem w tym samym stroju, ale po prostu wiecie, że zaraz idę do szkoły i nie będę już miała tyle czasu, żeby wam nagrywać. E, no, w tym roku niestety matura i trzeba się uczyć, a nie nagrywać filmiki. Oczywiście będę dla was nagrywać, ale to na pewno nie będzie codziennie wrzuca- codzienne wrzucanie filmików, jak było w wakacje, niestety. Więc no, mam nadzieję, że i tak ze mną zostaniecie. E, to dziękuję, moi drodzy, za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmiku. Trzymajcie się, pa pa.